Ja dla swego syna chcę przekazać tą ciężką pracę. Jako dokument nic by nie pomogły mechanizmy, urządzenia, różne maszyny, jakby nie było tej ciężkiej pracy.
Myśmy, dobierając kadrę dla walcowni obecnej, szkolili w pierwszym etapie i badali w Instytucie Lotnictwa, stawiając takie testy jak lotnikom do samolotów odrzutowych.
Pan ma te kolosalne możliwości oglądania Krakowa inaczej. Gdyby pan miał wybrać dla tego filmu jedno ujęcie, jedno zdjęcie, to co pan proponuje dzisiaj, w tej chwili, żebyśmy skręcili? Dla Roberta, dla pana syna, żeby było ujęcie, które pańskim zdaniem najwięcej mówi o naszych czasach.
Telewizja się panom kłania, moje uszanowanie. Dzień dobry.
Co wy panowie, żarty robicie?
Staramy się jak możemy. Który z panów jest pan król?
Ja jestem.
Tak, pan zdaje się należy do tych, którzy tutaj już zdążyli zbierać grzyby w lesie, tak?
Tak, to prawda. Ale teraz już nie ma lasu, jest tylko las konstrukcji.
Niech sobie pan umyje tę twarz, bo panu to mydło włazi w oczy, co?
No chwileczkę, musi pan poczekać.
Niech pan powie, dlaczego pan tutaj pracuje? Czy to jest przypadek?
Nie, to nie przypadek. Lubię rzeczy duże i ciekawe, a tu już szybko się można dużo nauczyć.
Tak.
Nie lubię pracy monotonnej.
No a co pan lubi na scenie, w telewizji?
<clears throat> Lubię jakiś ruch, żeby coś się ruszało, żeby coś było w ruchu. Wie pan, to jak w hucie.
Józef, nie daruję ci tej nocy! Hej, ty! Rozgrzewasz moje ciało! Dobrze wiesz, co tu się będzie działo! Zamknięte drzwi, a klucz leży za oknem! Józef, nie daruję ci tej nocy!
Ale teraz już nie ma lasu, jest tylko las konstrukcji.
Tak wyglądała Marszałkowska na odcinku Aleje Jerozolimskie Świętokrzyska zaledwie 9 lat temu. Zdjęcia z lutego 1961 roku.
Mówi się o tym, że w budownictwie brak fachowców, że tak trudno o nich, że partackie są roboty. Jak pan zdobył ludzi do tego obiektu?
Ja bym się z tym zdaniem, panie redaktor, nie zgodził. Mamy dosyć dużo dobrych fachowców. Tylko jak każdy rzemieślnik musi mieć odpowiednią opiekę nad sobą. To znaczy dobrze robota zorganizowana, na czas materiały.
W czasie kontroli w dniu wczorajszym przeze mnie i przez przedstawicieli Urzędu Dzielnicowego stwierdziliśmy, że jednak bardzo mało osób było przy sprzątaniu śniegu.
Tak, to jest prawda, bo ja również wczoraj byłem na terenie Ursynowa, na osiedlu Jary. Dozorców pracowało więcej, natomiast na innych osiedlach mniej dozorców. Odwiedziłem jedną dozorczynię, która powiedziała mi, że proszę pana, jestem zmęczona, ja mogę pracować 2-3 godziny przy śniegu, a muszę wrócić do domu, odpocząć i później znowuż wyjdę.
Ale to nie jest tłumaczenie.
Wczoraj cały dzień śnieg padał z racji.
Ale to nie jest tłumaczenie. Ci ludzie biorą pieniądze, a wy jesteście za to odpowiedzialni, żeby był porządek. No niech pan zobaczy, kobiety z wózkami nie mogą przejechać.
Rocznie Żoliborzanka przygotowuje 100 nowych wzorów odzieży. Systematycznie rosną zamówienia. Spółdzielnia zatrudniająca 250 stałych pracowników i 650 chałupników stara się im sprostać. Produkcja rośnie z roku na rok. Modernizacja parku maszynowego i zwiększenie dyscypliny pracy pozwoliły na znaczną poprawę wyników ekonomicznych. Nigdy nie wiadomo, jakie umiejętności mogą przydać się w dorosłym życiu.
Dlaczego akurat pracę pan wybiera dla Małgosi? Może trzeba by coś weselszego, lżejszego jej pokazać?
No dlaczego praca? Zastanawiałem się nad tym, dlaczego praca, ale wydaje mi się, że właśnie praca człowieka jest najważniejsza, ponieważ ja właśnie z tą swoją pracą daję jej przyszłość. Dlatego chciałem jej pokazać, że praca, którą po prostu zarabiałem na wychowanie jej i powiedzmy całej rodziny, nie była taka łatwa. Była bardzo odpowiedzialna.
W tej chwili chodzi do klasy piątej, to może już będzie na Politechnikę chodził właśnie tam, <laughs> na lotnisko.
Na lotnisko.
Więc będzie to jakieś powiązanie. Ja interesuję się lotnictwem.
Pokażę dzisiaj, jak z dostępnych w domu prostych materiałów zrobić latający śmigłowiec.
Prawda, że ludzie marzyli o samolocie, który by ich stąd zabrał, ale sukces tej konstrukcji nie jest pewny.
Musicie sami wypróbować, jak on wysoko lata. No, myślę, że nawet do drugiego, trzeciego piętra na podwórku puszczany potrafi dolecieć. Z tym, że pamiętajcie, że najpierw jak chcecie go wypuścić, to trzeba najpierw puścić śmigło, a dopiero potem puścić kadłub. Najpierw puścić śmigło, a dopiero potem puścić kadłub.
Gdybym ujrzała kiedykolwiek taki film, umarłabym ze śmiechu. Cisza zagrała, wokół nas się wbił gołębi puch, perfidny kicz. Światło w twoich rękach, gołębi puch.
Czyli później waszej roboty nie będzie widać.
To, co pod ziemią, na pewno nie będzie widać, ale automatykę i wewnątrz, i całe sterowanie automatyczne to jest nasza robota. Sterowanie automatyczne tym zakładem.
To musi być wytrzymałe, sprawdzone, bezpieczne.
No i w tej chwili to rządził tym zakładem będzie już komputer i my podłączamy się, wszystkie sprowadzamy, wszystkie czujniki i przetworniki z poszczególnych urządzeń wprowadzamy do komputera.
Pragnę z satysfakcją oznajmić, że w wyniku żmudnych badań zabytkowej dyskietki natrafiłem na ocalałe, szczątkowe fragmenty tekstu, dające jednak wyobrażenie o poetyckiej mocy i ekspresji zniweczonego przekładu. Oto wynik rekonstrukcji w wersji na powrót spolszczonej.
Brygady Energomontażu Zachód włączyły do sieci państwowej siódmy blok w elektrowni Dolna Odra.
Żegnajcie przeszłości, urocze marzenia.
Najdłużej trwał wypalony budynek przy Świętokrzyskiej, w miejscu, gdzie dziś stoi Sezam. Marszałkowska przeobraziła się w ulicę godną naszych czasów.
Dlaczego za granicą potrafimy budować szybko i dobrze, a w kraju nie?
Przede wszystkim inna jest organizacja w stosunku do organizacji krajowej, ale podstawowym elementem to jest znacznie wyższe wynagrodzenie od wynagrodzenia krajowego. Trzeba wyraźnie powiedzieć, że budujemy, porównując do cykli krajowych, to prawie trzykrotnie szybciej, ale wynagrodzenie jest też trzykrotnie wyższe w stosunku do analogicznego zawodu w kraju.
Kto za to ponosi odpowiedzialność teraz, jeżeli ktoś by sobie krzywdę?
Za co?
Za niezabezpieczenie tego wykopu.
Konkretnie, imiennie. Kto za to ponosi winę? Ja wyciągnę wnioski w stosunku do winnego.
Kierownik robót przedsiębiorstwa telekomunikacyjnego.
Kiedy dowiem się o ostatecznym terminie?
Do końca jutrzejszego dnia.
Będzie osiedle oczyszczone.
Tak jest. To osiedle konkretnie Imielin.
Rozumiem. Ale nie, cały Ursynów, to co jest w waszej gestii. Zarząd obejmuje nie tylko osiedle Imielin.
W takim zakresie, jakim przy pomocy pracy ręcznej możemy to zrobić.
My stwierdziliśmy, że dozorcy źle pracują. Ja mogę wszystkie adresy podać.
Tak, niektórzy dozorcy nie wywiązali się ze swoich obowiązków.
I chodziliśmy z dzielnicowymi. No i jakie będą wnioski w stosunku do nich wyciągnięte?
W zależności od stopnia zaniedbań będziemy wnioski dyscyplinarne wyciągać.
Jakie?
Pozbawienie premii łącznie ze zwolnieniem z pracy, jeśli się okaże to konieczne.
Ta nowa trasa, która teraz nam wszystkim tak się podoba, dzięki każdemu detalowi, nawet kolorowi lampy, kolorowi i sposobowi wykończenia przejść podziemnych, wiaduktów, delikatności skrzyżowań wielopoziomowych. Ta trasa chyba stanie się na najbliższy okres rodzajem łokcia mierniczego, w sensie nawet estetycznym, dla całego szeregu rozwiązań urbanistycznych w Warszawie i nie tylko w Warszawie.
Trasa Łazienkowska to pierwsza część przyszłej bezkolizyjnej obwodnicy śródmiejskiej Warszawy. Obwodnicę tę i nową trasę toruńską projektują ci sami ludzie, którzy stworzyli to wielkie dzieło polskiej myśli inżynierskiej i architektonicznej. Ich wiedza, umiejętności i doświadczenia gwarantują, że te nowe rozwiązania będą miały wartości nie tylko funkcjonalne, lecz również kulturotwórcze w stopniu co najmniej takim jak trasa Łazienkowska.